Kajak, kajak był, no,
przy samym brzegu praktycznie.
Kolega Andrzej był na rybach z bratem, no i szli przy brzegu i zobaczyli, że tam wystowoł trocha tyj łōdki i szybko akcja. Andrzej zawołoł kolegōw tutaj, no wszyscy my tam zaroz uderzyli.
No i co, wleźli my tam do tyj wody, no okazało się, że coś tam jest richtig, no. Zaczli my to tam rękoma tyn pioch wygarniać, no trwało to dość długo, no niy idzie powiedzieć, niy? Aż w końcu udało się to ruszyć, dźwignąć, obrócić w jakiś sposób, no i później wyżak, no, jakoś my ja wyszarpali, niy?
Na tą chwilę wiemy to tyle, że po prostu jest to łupanka z jednego pnia drzewa de facto zrobiona i parę tutaj było osób, którzy na historii się znają i stwierdzili, że może to być właśnie ten IX wiek, wczesne średniowiecze. Gdyż XVII, XVI wiek to robili takie łodzie, ale to już było z desek robione, a ten jest wyłupany z jednego pnia drzewa, także to może być bardzo, bardzo stary kajak.
No, tak żeby nie dźwigać cały ten.
A to podwójnie.